PowerProx. Nowa definicja zasięgu. Film numer dwa. Wykrywanie różnorodnych powierzchni, nawet pod dużym kątem. Jest to film o wykrywaniu trudnych powierzchni, nawet gdy znajdują się pod dużym kątem. PowerProx jest zdolny wykryć w takim przypadku nawet czarne oraz błyszczące obiekty. W tym ustawieniu dystans pomiędzy obiektem a czujnikiem wynosi jeden metr. W pierwszym kroku czujnik jest zaprogramowany, aby wykryć biały obiekt. Przy zmianie obiektu z białego na czarny wykrycie nadal jest stabilne. Inne powierzchnie również są pewnie wykrywane, na przykład czarna, połyskliwa pokrywa, metal pokryty powłoką lub błyszczące aluminium. Nawet pod dużym kątem wykrywania, gdy dużo światła odbitego nie trafia do czujnika, wiele obiektów może być łatwo wykryte. Wracamy do łatwego do wykrycia jasnego obiektu, ale ustawiamy go pod kątem do czujnika. Widzimy, że czujnik nadal widzi obiekt. Nawet gdy odsuwamy i przysuwamy odchylony obiekt, jest on wykrywany w pewny sposób. Czujnik pewnie wykrywa również czarny obiekt o małym współczynniku odbicia światła. Połyskliwe obiekty również są pewnie wykrywane. Maksymalny kąt pochylenia jest nieco mniejszy. PowerProx, jak widzimy, wykrywa niezawodnie obiekty o trudnych powierzchniach, również pod dużym kątem.